Taki zestaw dzisiaj do mnie przyszedł, to jest Insta trzysta sześćdziesiąt One R, a to jest specjalny obiektyw z jednocalową matrycą. Dość ciekawa kamerka sportowa, zostawimy sobie to na następny raz, powiedzmy tam na niedzielę, a dzisiaj mam dla Was coś równie ciekawego. Minęło już grubo ponad dwa i pół roku, odkąd recenzowałem te słuchawki, to są Apple AirPods One i w zasadzie od tamtej pory to były takie moje główne słuchawki. Później rozglądałem się za takimi z A N C, czyli Active Noise Cancelling, i zastanawiałem się właśnie między Sony a AirPods Pro. Problem w tym, że wydając osiemset złotych na te słuchawki, tak już dość mocno naciągnąłem swój budżet, a teraz po dwóch latach kupować kolejne słuchawki za tysiąc dwieście złotych, no po prostu nie miało to sensu. Wiem, że Sony są teraz trochę tańsze, bo tam chyba osiemset złotych, natomiast etui tam jest, no delikatnie mówiąc, nieporęczne. Dzisiaj mam na testy Apollo Bold od Tronsmart, całkiem bogaty zestaw, długi czas pracy na baterii, poręczne etui, Active Noise Cancelling i to wszystko za czterysta złotych. I wiem, że recenzji tych konkretnych słuchawek ostatnio wysypało się dość sporo, bo to była zorganizowana akcja od Tronsmart. Natomiast ja poczekałem specjalnie trochę dłużej, bo pod koniec września oni wypuścili aplikację do tych słuchawek, także koniecznie chciałem sprawdzić, czy aby na pewno to, co obiecali, to w tej aplikacji jest. Także moja recenzja jest nieco spóźniona, ale już z tą aplikacją. W zestawie przychodzą nam słuchawki, etui ładujące, zestaw takich nakładek gumowych o różnych rozmiarach, kabel U S B typ C do ładowania oraz taki woreczek, w którym możemy te słuchawki przenosić. Wkładając te słuchawki tutaj do etui, one są tak trzymane magnetycznie, więc nigdzie się nie wybierają i łatwo dość wskakują na swoje miejsce. No i oczywiście wtedy się ładują. dziesięć minut ładowania ma wystarczyć na godzinę słuchania, także no nie jest to klasa AirPodsów, ale i tak jest całkiem nieźle. Jakość wykonania jest tutaj ok, plastiki są bardzo dobrej jakości, spasowanie na poziomie dobrym. Gdybym miał się do czegoś przyczepić, to powiedziałbym, że te słuchawki są bardzo nisko umieszczone, w sensie one są prawie, że tak powiem, równe z tym etui, przez co dość ciężko się je czasem wyciąga, ale to naprawdę pierdoła. W uszach leżą nieźle. Ja bardzo często mam problem z tego typu słuchawkami, w sensie dokanałowymi, dlatego bardziej wolę takie wiszące właśnie jak w przypadku AirPodsów, ale w tych jest naprawdę ok. Czuć je oczywiście w uszach, ale tylko na początku, bo tak jak w przypadku AirPodsów nie czujemy ich na początku, ale gdzieś tak po godzinie trochę zaczynają uwierać. W tych po dwudziestu minutach w zasadzie w ogóle nie czuć, więc jeśli planujecie jakieś dłuższe sesje z, ze słuchawkami, no to te są lepsze, a jeśli krótkie, to powiedziałbym, że te. Leżą całkiem nieźle i jeśli planujecie biegać, to ważne, że nie wypadają, nawet jeśli tam dość mocno trzęsiecie głową. A nawet gdyby któraś wypadła, to muzyka automatycznie się zatrzymuje, także gdybyście nie zauważyli, że słuchawka Wam wypadła, to zauważycie brak muzyki. Co do wyglądu, mi zawsze podobały się bardziej takie klasyczne słuchawki, po prostu jakby z uciętym kablem, bo w tych czuję się jak ten robot z Jetsonów. No ale oczywiście to jest kwestia indywidualna. Słuchawki łączą się z telefonem niezależnie, czyli na przykład możemy wziąć sobie tylko jedną i łączą się bardzo szybko. Nie zauważyłem też laga oglądając jakieś filmy. Dźwięk pokrywał się z ruchami ust, a to często jest przypadłość w tych tańszych słuchawkach. Zostawiając gdzieś telefon i na przykład idąc z tymi słuchawkami, no to zasięg wyniósł tutaj ponad dziesięć metrów takiego powiedzmy czystego dźwięku. Także jeśli jesteście w jakimś tam mieszkaniu niewielkim, no to w zasadzie zostawiając ten telefon gdziekolwiek, w całym mieszkaniu będziecie mogli w tych słuchawkach chodzić i dalej sobie tam jakieś muzyki słuchać. Mamy trzy tryby pracy. Jeden to ambient. Za pomocą tych mikrofonów, o których wspominałem, wyłapuje jakby dźwięki otoczenia i wpuszcza nam je do ucha. W sensie taka odwrotność noise cancellingu. Po co? Ponieważ są to słuchawki dokanałowe, samo ich włożenie już trochę nam ogranicza słyszalność otoczenia, więc jeśli jedziecie na rowerze i chcecie słyszeć, jak właśnie wjeżdżacie pod samochód, no to taki tryb możecie sobie włączyć. Drugi tryb to po prostu wszystko wyłączone, czyli jak zwyczajne, klasyczne, dokanałowe słuchawki. No i trzeci tryb to właśnie ten noise cancelling. Zanim przejdziemy do testu dźwięku i mikrofonów, opowiem, czym jest w ogóle ten noise cancelling, którym tak wszyscy się zachwycają. Z angielskiego jest to po prostu wygłuszanie szumów i polega to na tym, że mamy mikrofony umieszczone na jakby obudowie słuchawek. One wyłapują różne dźwięki otoczenia, na przykład jakiś tam dźwięk silnika, czy szumu jakichś tam ludzi w restauracji i tak dalej, i tak dalej. Następnie analizuje sobie ten dźwięk, czyli nic innego jak właśnie falę i odwrotność tej fali puszcza nam w uszach, czyli przez to niweluje jakby dźwięki otoczenia. Działa to trochę tak jak te takie słuchawki robotnicze, co się nakłada i prawie nic nie słychać. I według zapewnień producenta ma to wygłuszać do trzydziestu pięciu decybeli, czyli całkiem sporo. Ponieważ nie mam za bardzo jak wam tego pokazać, w sensie żebyście mogli to usłyszeć, jak to działa, to będę musiał trochę poczarować na montażu. Także puszczę teraz powiedzmy jakiś odgłos szumów i postaram się odtworzyć to, co słyszy się, gdy ma się jakby włączony ten noise cancelling. Muszę przyznać, że jak na tę cenę to działa to naprawdę świetnie. Wyłapuje zarówno dźwięki z bliska, jak i dalej. Czy to dźwięk silników, aut, czy rozmów. Oczywiście to nie jest tak, że kompletnie nic nie słyszycie, tylko po prostu te takie najbardziej wkurzające fale są odcinane i w miarę daje Wam to taki spokój. To jest dodatkowo fajne, dlatego że przez to nie musicie tak głośno w miejscach publicznych słuchać muzyki, bo na przykład w tych słuchawkach, jak w samolocie sobie chciałem posłuchać, to musiałem dać na pełny regulator, a i tak słuchało się średnio. W tych na przykład nie ma już takiego problemu, bo dzięki temu właśnie wygłuszeniu wystarczy, że damy sobie gdzieś tam na połowę głośności i tak jest ok. Sam dźwięk jest ok, no z pudełka są takie dość mocno basowe. Każdy ma inne ucho. Ja na przykład jestem dość wrażliwy na wysokie tony i często mnie wkurzają, a w nich nawet mnie to nie męczy. Nawet jak słucham takiej muzyki, gdzie tych wysokich tonów jest sporo, to jest ok. Jeśli dana ilość basów czy wysokich tonów nam nie odpowiada, to możemy włączyć sobie equalizer w aplikacji, ale o tym za chwilę. Gdybym jakość dźwięku miał jakoś podsumować, na pewno nie jest to najwyższa półka, ale jeżeli słuchacie muzyki na YouTubie czy na Spotify, gdzie ta kompresja i tak jest dość duża i nie jesteście jakimiś audiofilami, to ja uważam, że to jest w zupełności wystarczające. A nawet jeśli ktoś zauważy, to pytanie, czy ta różnica jest warta kolejnych osiemset złotych do AirPodsów Pro czy najnowszych Soniaków. Zanim jeszcze przejdziemy sobie do aplikacji, to porównamy sobie jakość tych mikrofonów, w sensie podczas rozmów. E, ogólnie słuchawki od Apple'a zawsze miały naprawdę niezłą jakość, jak na oczywiście tego typu słuchawki, więc jestem ciekaw, jak wypadną te.
Teraz słyszycie słuchawki od Tronsmart, brzmią one tak. Dla testu puścimy sobie jeszcze jakiś dźwięk zewnętrzny. I teraz mówię, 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 coś tam mówię. I teraz prowadzę jakąś tam fajną konwersację w słuchawkach Tronsmart Apollo Bold.
Teraz ten sam test w AirPodsach w takim pomieszczeniu cichym, do tego puścimy sobie dźwięki otoczenia. No i teraz opowiadam jakąś tam historię przy dźwiękach ulicy w AirPodsach. Łącząc się z aplikacją możemy sprawdzić stan naładowania baterii w słuchawkach oraz zmienić tryby pracy. Te tryby możemy zmieniać za pomocą różnej kombinacji stuknięć, które to przypisać możemy również w aplikacji. Na przykład jedno stuknięcie podgłasza, dwa stuknięcia wywołuje asystenta i tak dalej. Działa to w miarę ok, trzeba to zrobić dość precyzyjnie. Fajne jest to, że wystarczy delikatnie dotknąć, a nie tak mocno stukać, bo wtedy robi nam się taki bęben i strasznie to daje po uszach. Mamy też wspomniany equalizer, ale na tym etapie mamy tylko do wyboru kilka jakby trybów gotowych. Pop, muzyka klasyczna i tak dalej. Każdy z nich ma różne poziomy basów i wysokich tonów, więc pewnie znajdziecie coś dla siebie. No ale liczę, że w przyszłych aktualizacjach dadzą możliwość takiej manualnej zmiany poszczególnych parametrów, tak żeby każdy takie profile mógł sobie stworzyć. Podsumowując, dla kogo są te słuchawki? Jeśli nie jesteście jakimiś audiofilami, głównie słuchacie swoich utworów czy tam filmów na YouTubie albo na Spotify, potrzebujecie tego Active Noise Cancelling i nie chcecie wydawać fortuny, no to śmiało mogę polecić. Sam łapałem się na tym, że gdy te dwie pary leżały obok siebie, to wychodząc łapałem instynktownie te słuchawki, a nie te, więc o czymś to świadczy. Czasem taki instynkt znaczy więcej niż cała recenzja. Jeśli myślicie nad ich zakupem, to ja zostawiam linki w opisie tego filmu do sprawdzonych sklepów. Jestem ciekaw waszej opinii, co myślicie na temat tych słuchawek. Być może macie jakieś lepsze, ciekawsze propozycje. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu. Ja wam dziękuję za uwagę, no i jak zawsze widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się!